Żeby wygrali każdy mecz! Złotego medalu!
Żeby wygrali Mistrzostwo Europy!
Dużo bramek, dużo szczęścia. I dostania się do finałów. Wygranie mistrzostw! Bo jest fajna!
Piłka nożna sprawia nam radość i odprężenie.
Bo lubimy latać po boisku.
Od dziecka lubimy piłkę nożną i będziemy ją uprawiać przez całe życie.
Bo to fajny sport.
Sprawia nam dużo zabawy. Jest fajna i daje dużo energii. No bo to daje dużo radości.
Bo to sprawia przyjemność.
To jest na, nasza, nasza pasja.
Bo to gra zespołowa i fajnie się w nią gra. Lewandowski! Kamil Grosicki. Milik Szczęsny. Lewandowski. Lewandowski. Kamil Grosicki. Robert Lewandowski. Nie wiem, nie. Wszyscy są dobrzy. Że się nie poddają się.
Współpraca.
Dobrze rozgrywa piłki.
Taktyka! Kibice.
Zgrana drużyna.
E, e, Kubuś.
Polska! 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 Polska!